Kategoria wagowa, tak jak mówiłem, siedemdziesiąt pięć kilogramów, walka numer dwadzieścia. Syposz Mateusz, S K B Kincz Brenna, narożnik czerwony, Batelt Szymon, Ring Bielsko-Biała, narożnik niebieski. Energicznie rozpoczął Batelt ten pojedynek, ale tam naprawdę uderzenie głową było. No tutaj troszkę gonitwy w tym pojedynku. Batelt naprawdę tam niczym wąż wymiknął się z narożnika białego. Syposz postawił na atak. No naprawdę troszkę komiczne sytuacje w tym pojedynku. Egzamin pana sędziego naprawdę bardzo trudny. Obydwaj bardzo chętni do zadania silnych ciosów, ale po prostu nie stwarzają sobie do tego sytuacji obydwaj zawodnicy. I tutaj sędzia musi być bardzo ostrożny i bardzo czujny zarazem. Syposz teraz pięknie trafił prawym. No zobaczymy, zobaczymy, bo Batelt no troszeczkę wystraszony, troszeczkę wystraszony. Też silny widać chłopak z Brennej. Przepraszam, to nie Bre, Bren, z Brennej jest Syposz. A Batelt jest z ringu Bielsko-Biała.
No tutaj naprawdę dużo emocji dają te pojedynki seniorów. Kibice Podbeskidzia lubią takie starcia, lubią takie wyzwania, które nam tutaj dają. No oczywiście takie zajęcia być może na Podbeskidziu są przeprowadzane troszkę w innej scenerii niż prosta podłoga, olinowanie, ten wymiar powiedzmy ringu, to wszystko, ale widać, że ci mężczyźni z Podbeskidzia tutaj naprawdę mają dużo serca, mają dużo odwagi, a treningi jak są przeprowadzane, niech zostaje tajemnicą. Proszę bardzo, co w tych oczach Państwo widzą? Żądzę, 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 nie na pieniądze, ale żądzę. To reprezentant ringu Bielsko-Biała Batelt Szymon. Runda druga pojedynku Syposz Batelt. No pięściarsko tutaj Syposz widać jest naprawdę w stosunku do Batelta oczywiście bardzo dobrze przygotowany. Dobry blok Syposza. Gentleman Batelt naprawdę bardzo przeprasza swoim gestem swojego rywala. Dobra akcja, teraz Batelta.
No, przyjął wyzwanie Batelt. No, ciekawe, ciekawe momenty są w tym pojedynku. Sy, Syposz zdegustowany zachowaniem rywala, a ten nagle się odwraca i serią, prawda, na dół, wyjście na górę, zaskakuje Syposza. Komendy sędziego oczywiście nie było, wszystko jest okej. No Syposz tutaj postanowił wziąć sprawę w swoje ręce. No naprawdę widać, że na Podbeskidziu boks się rozwija. Potrzebny jest on widocznie nie tylko w ringu, jeszcze na innych, prawda, płaszczyznach być może również. I panie sędzio, bardzo proszę o ostrożność, bardzo proszę o ostrożność. Zacietrzewienie zawodników jest tak duże, że tutaj można niespodziewanie coś zarobić, a potem to może się różnie zakończyć. Ja może pół żartem, pół serio, prawda, tutaj yy, docinam, tak, yy, ale, ale naprawdę jednocześnie podziwiam tych mężczyzn. Ci ludzie mają swoje charaktery, ci ludzie mają swoje jakieś marzenia, cele, dążenia i poświęcają się bez reszty. Oni na pewno ciężko pracują, oni na pewno poświęcają swój wolny czas właśnie na wizytę na hali, gdzie no po prostu można jeszcze coś więcej zrobić niż odpoczywać w domu. A że góralskie mężczyźni to swój żywioł mają, doskonale widzimy tutaj właśnie w tych pojedynkach, szczególnie seniorów.
Naprawdę nie widzą Państwo tutaj ujęć za mną, ale mamy niemalże na plecach fanów i jednej, i drugiej strony. Tak tylko westchnieniami tutaj dziękujemy im, że nie wylądują nam zaraz na plecach. Syposz w natarciu. Odpowiada Batelt. I kolejny sierpowy Batelta. Z honorem przyjmuje Syposz. Te głowy naprawdę są bardzo, bardzo niebezpieczne. Ale jak do tej pory tam Syposz widziałem, miał leciutkie jakieś zaczerwienienie na lewym łuku. Batelt naprawdę bardzo dzielnie się spisuje w tej trzeciej rundzie. Przyjmuje wyzwanie. Podejmuje rękawice rzucone przez Syposza na walkę z bliska. I chyba najlepsza runda Batelta w całym tym pojedynku. Ale gdyby ta walka była może zakontraktowana na jakieś sześć osiem rund, Batelt w ostatniej rundzie by naprawdę dominował. Zaczął nie najlepiej. W drugiej było rundzie troszkę. No, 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 no. Komenda głośna, stop. Ach, teraz bardzo ładny sierpowy. No jeżeli w tym pojedynku powiedziałem bardzo ładny, to komu się nie spodobało to określenie, ja przepraszam. Ale naprawdę dobry lewy sierpowy wyprowadził Syposz. Proszę, zawodnik przed chwileczką był liczony, w tej chwili w odwrocie Syposz. Dlatego nie bez kozery był ten mój wywód. Jeżeli by to było sześciorundówka, ośmiorundówka, zobaczylibyśmy, jakby Syposz wytrzymał ten pojedynek. Brawa, brawa naprawdę za wielkie serce obydwu tych zawodników, a na Podbeskidziu takie momenty na sto procent, niech mi Państwo wierzą, się podobają. I tyle w tym temacie było do okazania. Za moment werdykt sędziowski ekscytującego pojedynku. Przyjacielskie uściski, serdeczne podziękowania. To tylko dziewięć minut było nienawiści. W czasie przerwy nie doliczamy żadnej minuty.
I jest wszystko ok. No tam leciutkie po lewej stronie rozcięcie chyba Syposza, ale tak to wszystko jest ok. Obydwaj są zadowoleni, szczęśliwi. trzy zero narożnik czerwony. Wielkie, wielkie brawa. Gratulacje oczywiście. Jeżeli Mateusz nas będziesz oglądał, proszę nie mieć do nas żalu, ale naprawdę podziwia- podziwialiśmy z całą Polską, z całym światem twój upór, twoje dążenia. Oczywiście byłeś w tym pojedynku na pewno lepszy. Szymon Batelt też ma swoje plusy i naprawdę daliście, daliście ognia, daliście czadu, a to w tej hali na pewno kibicom się podobało.